Witam serdecznie. Dzisiaj zaczynamy już bezpośrednio w samochodzie. Zaczynamy kolejną, na razie dzisiaj troszkę krótszą podróż, czyli Warszawa-Zakopane. I do momentu, do którego gdzieś tam nie wjedziemy do Zakopanego, podróż wydaje się dosyć prosta. Z tego, z tego po prostu powodu, że mamy po drodze tych ładowarek całkiem sporo w takich racjonalnych cenach, bo staram się na razie omijać ładowarki po trzy dwadzieścia i nie mieć z nimi nic do czynienia. Więc trasa pokazuje trzysta dziewięćdziesiąt trzy kilometry. My jesteśmy już gdzieś tam parę kilometrów za Warszawą i aktualne małe nasze zużycie z odcinka dziewiętnastu kilometrów pokazuje czternaście i pół do piętnastu kilowatogodzin, więc na razie jest bardzo ekonomicznie, bo, bo wyjeżdżamy w zasadzie aktualnie z Warszawy. Samochód pokazuje, że przyjedziemy około godziny siedemnastej i pokazuje, że dojedziemy do celu na minus jedenastu procentach. Skasowałem sobie wszelkiego rodzaju ładowania po drodze. O, stłuczka jeszcze się wydarzyła. Pokazuje nam minus jedenaście procent, więc w zasadzie jakbym jechał bardzo ekonomicznie, myślę, że gdzieś tak koło stówy max, to gdzieś tam swobodnie można by było spróbować na kilku procentach dojechać do, do Zakopanego. No ale wiadomo, nie robimy czterystu kilometrów na strzała, to, to tak naprawdę te odcinki o tym są, że chciałbym pokazywać Wam, że te ładowarki są dostępne, że o właśnie pokazuje samochód, że muszę jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, aby dziewięćdziesiąt pięć, aby dojechać do celu. No chcę tym, tymi odcinkami właśnie pokazywać Wam, że, że te podróże przy szybkich ładowaniach, a, a mówiąc i mając na myśli te szybkie ładowania, myślę o ładowaniach powyżej stu pięćdziesięciu kilowatów, tak naprawdę są dla nas dostępne i tak przy tych czterystu kilometrach myślę, że swobodnie taki jeden postój jest do zrobienia. Więc cała podróż zajmie nam zgodnie z tym komputerem cztery godziny pięćdziesiąt minut. Tak jak pewnie widzicie, gdzieś tam jesteśmy w okolicach Wólki Kosowskiej. Miejmy ogromną nadzieję, że, że ten wyjazd się uda. Chciałbym Wam też pokazać właśnie te wysokie ceny w Zakopanem, tą małą dostępność y, tanich ładowarek. Mamy gdzieś tam Greenwaya, mamy gdzieś tam dostępne ładowarki A C czy Lidla. Natomiast pojawia się problem, jeżeli chodzi właśnie o szybsze ładowania, o ładowania za złoty sześćdziesiąt, za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak naprawdę gdzieś tam w termach chochołowskich mamy, mamy ładowarkę A C za złoty osiemdziesiąt. No i miejmy ogromną nadzieję, że zrobimy dzisiaj niskie zużycie, bo nie jest aż tak gorąco i ta klima nie będzie musiała chechłać, ale za to, za to ten wiatr jest dosyć mocno uciążliwy, więc miejmy ogromną nadzieję, że się uda zejść gdzieś tam poniżej osiemnastu kilowatogodzin. No i co? Bonarka dzisiaj nas, nas czeka, więc myślę, że postaramy się gdzieś tam w miarę mocno doładować w tej Bonarce, tak żeby z zasięgu starczyło nam do samego Zakopanego i żebyśmy się tam mogli spokojnie kręcić po okolicy. Będę się starał jechać nie za szybko, trochę jestem zmęczony po, po ostatnich nagraniach i po ostatnim weekendzie, więc tak gdzieś mniej więcej sto dziesięć kilometrów na godzinę. I odnośnie tego wypadku chciałem Wam powiedzieć, że właśnie jedną z takich ważniejszych rzeczy właśnie jeżeli chodzi o, o Teslę, to było przede wszystkim to nagrywanie, czy właśnie nasza możliwość nagrywania tego, co się dzieje dookoła. Między innymi po to, żeby, żeby nagrywać te wypadki, który, który właśnie identyczny wypadek, który ostatnio nagrałem, wydarzył się, wydarzył się i ten, który widzieliście tutaj, wydarzył się na moich oczach. Więc uważajcie, bo to już jest kolejny raz, kiedy gdzieś tam ludzie wpadają w poślizg, ulegają wypadkom, wypadkom i właśnie dlatego wybrałem Teslę, mimo iż ona nie jest aż tak bardzo popularna z wielu powodów, właśnie tych, tego szybkiego ładowania, które dla mnie już teraz po Oplu Ampera E dwieście trzydzieści kilowatów, to myślę, że jest taka, taka moc, która swobodnie wystarcza. No i druga rzecz, nagrywanie, czyli ta ilość kamer, która pozwoli nam gdzieś tam w takich trudnych sytuacjach, jakichś stłuczek, zderzeń, czy nawet kolizji, które, którym nie ulegnie ten samochód, tylko ja je po prostu gdzieś tam zobaczę. Fajnie jest mieć nagrane, dzięki temu łatwiej na pewno gdzieś tam osobie, która tą kolizję spowodowała, udowodnić to, co, co zrobiła. No i oczywiście uzyskać odszkodowanie od ubezpieczyciela, a takich ciekawych nagrań to na pewno zobaczycie całkiem sporo na tym kanale, bo już wiele mi się udało nagrać. No to co? Widzimy się za dziesiątki kilometrów. Pierwszy odcinek za nami. Zużycie takie w miarę dobre, szesnaście i pół kilowatogodziny, więc myślę, że jak na te wiatry, które tutaj, tutaj są targające tym samochodem na lewo i prawo, myślę, że to jest takie zużycie w normie przy stu dziesięciu kilometrach na godzinę. Ustawiłem już Supercharger Kraków, dojedziemy na dwudziestu procentach, więc no nie pokażę Wam dzisiaj jakiejś oszałamiającej mocy, nie podgrzewam baterii, bo, bo chcielibyśmy tam spędzić w Bonarce trochę więcej czasu, więc, więc tych dwustu czterdziestu kilowatów które, które uzyskałem tym samochodem, no niestety dzisiaj nie zobaczycie. Także widzicie dosyć spory ruch, ciężarówek sporo, mimo że dzisiaj poniedziałek. Tak wygląda nasza trasa. Cały czas na autopilocie, cały czas gdzieś tam w miarę możliwości utrzymany lewy pas. Jeżeli na drodze pojawia się wiele Tesli, to znaczy, że zbliżamy się do Superchargera. Tym razem Supercharger Bonarka pokazuje nam, że po przybyciu będziemy mieli cztery wolne stanowiska, więc myślę, że nie będzie takiej dużej tragedii. No już parę kilometrów przejechaliśmy. Spójrzmy sobie na tą naszą dzisiejszą aktualną podróż. Równiusieńko pięćdziesiąt kilowatogodzin, więc tej energii nie zużyliśmy aż tak bardzo dużo. Z tego co widzę, zużycie koło właśnie osiemnastu kilowatogodzin, więc myślę, że znowu nie ma, nie ma tragedii, jeżeli chodzi o to aktualne zużycie. Nawet siedemnaście, przepraszam. Dystans równy trzystu kilometrom, więc można sobie naprawdę całkiem łatwo przemnożyć te, te odległości. Nie dogrzewałem baterii aż tak bardzo, dlatego że chcemy w tej galerii handlowej spędzić sporo czasu. Więc w razie czego właśnie też można sobie w trakcie, co ciekawe, może nie wszyscy wiedzą, że można sobie też w trakcie ładowania wyłączać to dogrzewanie baterii, bo bardzo często Tesla, no w zasadzie zawsze, dogrzewa tą baterię również w trakcie tego szybkiego ładowania, no tym bardziej tutaj, kiedy jeszcze ta bateria nie uzyskała tak wysokich temperatur, więc myślę, że można sobie łatwo przemnożyć te siedemnaście kilowatogodzin razy złoty sześćdziesiąt i to jest naprawdę całkiem dobra oferta, jeżeli chodzi o, o szybkie ładowania, gdzie bardzo często na Shellu dostajemy trzy złote trzydzieści groszy, no i tam już się pojawia, zaczyna właśnie pojawiać całkiem spory problem, bo koszty zaczynają grubo rosnąć. Minęło niewiele czasu, już mamy sto piętnaście sto dwadzieścia kilowatów. No myślę, że przy tej mocy to szybko będzie trzeba kończyć to ładowanie. Pokazuje nam dwadzieścia pięć minut. Przypominam, samochód z roku dwa tysiące dwudziestego, sto czterdzieści siedem tysięcy przebiegu. No chciałem, żeby była mała moc, żeby troszkę tu spędzić więcej czasu, żeby tak było ze sto dwadzieścia, więc stanąłem przy słupku, przy którym już ktoś jest, ale widzę, że niestety nam nie podzieliło mocy i Będziemy musieli się sprężać. No to tak wygląda sytuacja. Mamy dwadzieścia siedem i pół procent energii. Zwróćcie uwagę na to, że możemy sobie tutaj swobodnie w razie czego sprawdzić wiele opcji związanych przede wszystkim z tym ładowaniem, prąd ładowania, napięcia, no i aktualną temperaturę. No widać, że się ta bateria mimo wszystko całkiem dobrze dogrzała. Zużyte zostało około dwóch i pół kilowatogodzin, około dwóch, dwóch i pół kilowatogodzin na to dogrzewanie baterii. No i mamy czterdzieści osiem, czterdzieści sześć stopni, więc myślę, że to właśnie dzięki tej wysokiej temperaturze dostaliśmy te sto dziewięćdziesiąt kilowatów właśnie przez chwilę. Więc to jest takie, to jest też taka ciekawa informacja, że możecie sobie swobodnie w trakcie ładowania również wejść w ten tryb serwisowy i sprawdzać wszystkie informacje związane z tą baterią. Wychodzimy z trybu serwisowego i samochód ładuje się dalej. A my idziemy na krótkie zakupy. Żeby wyłączyć nasze podgrzewanie baterii, trzeba w trybie serwisowym wejść w Service Settings w prawym dolnym rogu w pierwszym okienku i zaraz tutaj na dole pojawi nam się wyłącz aktywne podgrzewanie energii. Spotkałem się z tym, że wiele osób po prostu gdzieś tam na ładowarce to wyłącza w przypadku, w którym chcą oszczędzić energię po prostu, którą się wykorzystuje na grzanie, albo ewentualnie spowodować, żeby ich samochód ładował się troszkę wolniej, bo wiedzą, że muszą iść gdzieś na zakupy, wiedzą, że muszą spędzić trochę czasu, na przykład czterdzieści pięć minut albo godzinę na tym ładowaniu i wtedy ta uzyskiwana moc na pewno będzie mniejsza. Wiadomo, co kto lubi. Wiadomo, na pewno w zimę warto to aktywne podgrzewanie baterii mieć włączone w momencie, kiedy mamy zero, pięć albo dziesięć stopni na zewnątrz. A nasze ładowanie powoli się kończy, zbliżamy się do stu procent i zaraz wyruszamy do Zakopanego.
Ja jestem influencerem, vlogerem i... O, jest grochówka. Ja jestem influencerem, vlogerem i... O, jest grochówka.
Zbliżamy się Do punktu docelowego zostało jeszcze kilkanaście kilometrów. Cel główny, czyli Termy Chochołowskie. I tam będziemy sobie krótko wypoczywali. Podsumowując już powoli tą no w zasadzie długą podróż, bo do końca nie mogę Wam powiedzieć, ile nam zajęła, bo trochę nam się zeszło w Bonarce i naładowaliśmy, tak jak widzieliście, samochód do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Czas trwania właśnie od tych dwudziestu do, do stu to było około czterdziestu, czterdziestu pięciu minut, więc naprawdę w miarę szybko. I zobaczcie, zużyliśmy na razie na tą trasę sześćdziesiąt pięć, około sześćdziesięciu pięciu kilowatogodzin. Tutaj, tak jak wspominałem gdzieś w poprzednich odcinkach, te góry, które widzicie, te niewielkie góry, które widzicie za mną, mm, po- pozwalają nam właśnie przy tych zjazdach odzyskiwać dużą ilość energii. Zdarza się, że właśnie gdzieś tam te dwie dziesiąte, trzy dziesiąte kilowatogodziny podczas takich dłuższych zjazdów spokojnie są do odzyskania, do zregenerowania. I to jest piękne właśnie w tych samochodach elektrycznych. Tak jak jeżdżę tutaj tymi wsiami, bo szczerze mówiąc nie bywam tutaj zbyt często w Zakopanem, na tych, w tych małych miejscowościach. Jest duża odległość do stacji benzynowych i to przede wszystkim zaskoczyło mnie bardzo mocno, że ludzie, którzy jeżdżą tutaj samochodami spalinowymi, zdarza się, że mają dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilometrów na stację benzynową. Zdarza się, że gdzieś tam tutaj jakiś pojawia się autogaz i dlatego ten samochód elektryczny, dlatego ten samochód plug-in może być dla nich świetną opcją na dojazdy do domu. Mają wszędzie gniazdka, mają z tego co widzę dosyć nową instalację elektryczną gdzieś tam tutaj na ulicach, więc myślę, że swobodnie te samochody elektryczne byłyby dla nich wybawieniem, bo dzięki nim nie musieliby jeździć na stację benzynową. No to co? Zachwycajmy się tymi widokami, no i do zobaczenia na miejscu. Na tym powoli kończymy naszą podróż do Zakopanego. No i tak jak pewnie wiecie, staram się szukać takich ładowarek, żeby przejazd samochodem elektrycznym kosztował zwyczajnie mniej niż samochodem spalinowym. No i gdzieś tam w tym Zakopanem ciężko jest znaleźć takie miejsce, gdzie, gdzie ceny, powiedzmy szczerze, są znośne, albo yy, ciężko jest znaleźć takie miejsca, które są bardzo łatwo dostępne. No i z pomocą przychodzi nam aplikacja Lidl Plus. Żeby naładować w dobrej cenie swój samochód elektryczny, przyjechaliśmy tutaj na Słowację, tak naprawdę kilka kilometrów, kilkanaście kilometrów od Term Chochołowskich, żeby zobaczyć i pokazać Wam, jak działa system ładowania w aplika- przez aplikację Lidl w innych krajach. Powiem szczerze, byłem ostatnio w Niemczech i nie zawsze było to tak idealne jak tutaj, czyli właśnie na Słowacji. Tak naprawdę zmieniłem sobie tylko kraj, ustawiłem płatność telefonem Więc nie musiałem mieć bezpośrednio niemieckiej karty bankomatowej. Tutaj całe szczęście wszystko jest autoryzowane przez aplikację, przez płacenie telefonem, więc aktualnie ładujemy się na Superchargerze Lidla, na ładowarce Lidla. No pokazuje pięćdziesiąt kilowatów, my mamy siedemdziesiąt procent baterii. My aktualnie ładujemy się kilka kilometrów, kilkanaście kilometrów od granicy z Polską. Cena to czterdzieści eurocentów, czyli wychodzi w zasadzie prawie tyle co na Superchargerze, złoty siedemdziesiąt. Więc wpadamy na szybkie zakupy, ładujemy nasz samochód do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent i ruszamy w dalszą podróż. Pamiętajmy też o jednym, coś nam wyszło tutaj z tą mocą nie tak, bo pokazuje czterdzieści trzydzieści osiem kilowatów, więc trochę mniej niż oczekiwane pięćdziesiąt, więc ten czas oczekiwania jednak mimo wszystko troszkę może wynieść, ale na szczęście my tego czasu mamy tutaj na urlopie całkiem sporo. Więc moc nie wychodzi zbyt duża, ale mimo wszystko pół godzinki i samochód będzie naładowany na tyle, ile potrzebujemy. Dzięki serdecznie, że odwiedziliście Tatry razem ze mną. Dzięki serdeczne, że byliście i zobaczyliście, jak wygląda trasa do War- z Warszawy prawie do Zakopanego. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć!